Także cześć siemanko, z tej strony AgroLajon. Jak widzicie, ee, żniwa na tej serwie kolejne. Ale wam też coś wam powiem, że o to chodzi o tego bizona. No, przecież w ostatnim odcinku był bizon czterdzieści, co prawda, nie? No i pewna sytuacja się stała z nim, no, że ogromne spadki F P S-u było na nim. Jak widzicie, no i dlatego właśnie teraz gramy na no, in, innym po prostu bizonie Z pięćdziesiąt sześć. Ja nie wiem, czy wydany, ale chyba, je, chyba jest. Albo nawet nie wiem. Widzicie, taki fajny, tutaj bateria barierę i mi się spodobał, nie wiem skąd go mam, czy ktoś mi dał, ale chyba nie jest wydany. Nie wiem, od kogo ten bizon. Jak wam już mówiłem, więc sieczkarnię taką starą sobie wziąłem. Ale też wam coś powiem, pokażę też tutaj trzydziechę. I ostatnio tak tutaj jechałem dwueską, wam powiem, że taki tur leżał. Się przejechać, coś tam poszukać. Jednak się znała, się zdobycz znaleźć. Nie to dwueskę, tylko taką pewną rzecz do ciapka, czyli trzydziechy. Taka pewna rzecz znalazłem. Więc jakby zaraz wam pokażę. Kurde. A twoja mać. Przejedziemy sobie bramką. A nie, ten sobie będziemy. Pojedziemy i taka taka ta rzecz właśnie. Znalazłem, jadę. Kurde, mówię. Takie, co tutaj stoi, nie? Ja tak przyglądam się, a tutaj, no, nie będę wam spoilerował. Ja się możecie zastanowić, jak widzicie, kurde, Lion, ale przecież raz dookoła jest objechane, tu, ale jak to, bez sieczkarni, no ale tu coś mi się stało z mapką, że no, jak widzicie. I dlatego właśnie wam miałem to pokazać. To już coraz dziwniejsza ta mapa się robi, ta seria. Ale mówię takie, hmm, być może by się nawet przydało, ale na razie nie będziemy ruszać. Jak już to gdzieś tam w krzaki schowam i nie będę tego w ogóle wyciągał przez parę odcinków.
Czekajcie, tędy tam się jechało. Sobie jedziemy. Kurde. Jak ja tędy przyjechałem? Te. A tędy. Idzie dwójeczka, przyjeżdża. Tu coś właśnie ta rzecz stoi. Widzicie, tu właśnie ten tur stoi. Nie wiem, czy ktoś go ukradł, do ciapka by był sam raz. Więc nie wiem. Piszcie w komentarzu, czy chcecie do ciapka tura. Albo jak nie, to jakiś inny może się znajdzie coś. Ale czekajcie, jak ja to potrafię udźwignąć, to... O panie! Kurwa. W krzaki go schowamy. Ja się schowam sobie w krzaki. Nikt nie będzie widział. Więc jak mówiłem. Właśnie, mordeczki nasze widzowie. Powiem wam coś, że tak jak mówiłem, że na pięćdziesiąt subów wydaję modpack z P G R-u. Wszystkich moich modów. Save też wydaję. Na pięćdziesiąt albo, albo sto subskrypcji wydaję. Więc możecie szykować. Może nie wiem, czy mi save sobie się uda. Ale spróbujmy dobić chociaż tyle. A na sto subskrypcji, no, pokazuję twarz. Musiało być krótkie cięcie, no bo yy, mi spadło obiekt, obiektyw, że tak powiem. Ja nie mam jak tego wyciąć, no ale no. Kurwa! Chuj, to się wytnie. No, co gasimy naszego Rometa.
Budynki to wszystko jest wydane. Nie będę dawała jak coś linka, bo mi się nie chce rwać się czasu. Już wam powiem, że takiego też kiedyś jechałem ostatnio. Miast takiego polony, nie poloneza, tylko trzy P K widziałem, że w miarę fajny. Żeby robota wyszła. Ale już przejdźmy już do żniw. Sobie objedziemy. Właśnie, tak sobie byś nie łopa, nie tyle. No, ale no. Odpalamy sobie naszego bizuna, posłuchajcie. Nie wiem, czy słyszeliście. Ale no. Nie zobaczymy na nagraniu. Na tej naszej maszynie. To się mówiłem, no tamten bizon też był fajny. Ale no niestety, no ogromne spadki F P S-ów. Na nagraniach to nie było widać, ale no. Źle mi było nagrywać też na nim. Header miał mały, mniejszy od tego nawet. Trochę słaby było, wam powiem. Ten żadnych nie ma spadku F P S. A czekajcie. Nie wiem, czy ten bizon jednak jest wydany. Czekajcie, muszę zobaczyć, jakiego ja mam. A nie, jednak jest wydany, wydany ten bizon. Kurde, ostatnio na, na P G R taki ten. Nie, też mam chyba jednego. Nie wiem, czy te bizony, te giganty mam też wydane, raczej chyba nie. No, nie mam wydanych. Ale może w przyszłości się pojawią jako wydane. Ale te bizony i tak może będą dostępne, jak będziecie mogli wtedy ode mnie pobrać. Też możecie doczekać się też na P G R, że ten zmian trochę. Kurna, tu bizonem elegancko. Kurna, to fajnie, taki ten bizonik się trzęsie. Go też na mod chłopie, że go nie wydali, to ja się dziwię. No.
Czekajcie chwilę, muszę je znowu cięci zrobić. No jestem po krótkim, bardzo krótkim cięciu. Kurde, miałem długo, ale jednak stwierdziłem, że nie, się nie opłaca. Przyszłości, jak widzicie na tej serii, na tym polskim rolniku, chcemy zmienić też trzydziechę. O panie mijaczek, kurwa, co jest? O panie, bizon coś mi nie działa. Nikogo się nie chce. O panie. Kurwa, jeszcze odcinek był. Jeszcze kurwa zjebany. Kurwa, i tak nie chcę coś kosić. No coś się dzieje. No kurwa, co jest? No kurwa, w ogóle kosić nie chcę. A widzowie, co się stało? Kurwa, nic nie chce kosić. A, już kosi. Kurwa, twoja mać. Ja już takie, kurwa, co ja zrobię, co ja powiem na widzów. Już chyba odcinek tamten wrzuciłem. Z P G R u. Tylko na pewno oglądacie. A ja dopiero nagrywam kolejny odcinek. Dzisiaj na rozpoczęciu roku szkolnego. Mam trochę przesranie, no ale no. Mam nadzieję, że ten rok szkolny szybko minie. W szkole mi telefon nie zabiorą nauczyciele, albo prawo Marcina. Więc wiecie. Nie wiem, to zgrabiać czy nie. Ale raczej sobie myślę, że wszystko sobie pozgrabiamy. To sumę. Naszą trzydziestką. Dobra, to ja będziemy widzieć, jak już będę sypał. No to już szybko już podjechać trzeba.
Pięćdziesiątką piątką. Też możecie się zastanawiać, czy pięćdziesiątka piątka się zmieni. No to nie. Akurat pięćdziesiątka piątka się nic nie zmieni. Ale w przyszłości mam też plany inną serię zrobić na Boćkowie też. Jakąś kurwa serię. Sypimy elegancko. Może i ten głos sypania. I ten AgroLajon też szaleje tym bizunem. No jednak szaleje, szaleje. Dwa. Z tym bizon wyskakuje już tej kurwa biegi. Się kurwa zdaje, albo trochę tu jest inny kolor, albo tu. Nie wiem, albo już mam zeza, albo <laughs> cholera go wie. Jeszcze dojedziemy sobie do końca, ja zakończę odcinek. No. Się z wami kurtualnie pożegnam. Niestety, no długie odcinki też nie mogę robić, no bo YouTube mi nie pozwala. Zasrany YouTube. Ale pieniążki da. Być znów kurwa zarabiam za dwa miesiące. No, bizon mi się podoba. Ma znaczek S K R, gdzieś, gdzieś musiał w S K R-ze pracować. Z parę hektarów musiał przypierdolić. Wszystko te jak zegary działają, nawet podświetlane chyba są. Nawet teraz nie widać, bo dzień jest. O, widzicie, wszystko działa, światło. O! Panie, jak sąsiad zobaczy, to aż zemdleje z tego podziewu Bizuna. Powie pewnie, że jego za słabe. Vistula. <laughs> No i generalnie tylko te dwie serie będą. Ogólnie jak będzie może mocny, będzie mocny komputer mi chodzi, to będzie jakieś może chociaż ze trzy serie. No, więc także ja się z wami żegnam. Więc także trzymajcie się. Do zobaczenia i cześć!